Cześć, siemanko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj mamy kolejną gazetkę, kolejny katalog narzędzi marki Parkside, dwadzieścia trzy procent vat obniżka ceny w sobotę od dwudziestego dziewiątego lipca. Strona dwadzieścia dwa, nowy wskaźniczek dzisiaj. Ciekawe, kto zgadnie, co to za wskaźniczek. Tutaj mamy zestaw do nitowania nakrętek, sto pięćdziesiąt jeden elementów. Bardzo fajna i przydatna rzecz, bardzo dobre narzędzie. Wiercimy sobie otwory i możemy później skręcać M pięć, M sześć, M osiem, M dziesięć, M dwanaście, takie nitonakrętki do rur lub blach metalowych. sto czternaście złotych, regularna cena sto czterdzieści dziewięć złotych. Poniżej mamy akcesoria warsztatowe, piętnaście złotych trzydzieści dziewięć groszy. Do wyboru zestaw haków i uchwytów, koszulek termokurczliwych, nitów zrywalnych, pierścieni uszczelniających lub zacisków gumowych do węży. Mniej więcej to tak wygląda. Dużo takich ciekawych właśnie haczyków. A tutaj za czterdzieści sześć złotych mamy wkrętak z grzechotką i zestawem bitów, osiemdziesiąt jeden elementów, adapter do bitów, uchwyt bitów z możliwością szybkiej wymiany jedną ręką. Coś podobnego. Bardzo dużo elementów. To mam inny zestaw, ale właśnie też w Lidlu kupowany. A po prawej stronie mamy odkurzacz do pracy na mokro i sucho. Ten posiada tysiąc czterysta watów za dwieście trzydzieści złotych. W zestawie rura teleskopowa ssąca, długość przewodu sieciowego cztery metry, do węża ssącego dwa i pół metra i bogaty zestaw akcesoriów. U mnie na kanale jest bardzo podobny, prawie identyczny, tylko posiada po prostu tysiąc pięćset watów mocy.
O, jeszcze pracuje.
Ten ma dwadzieścia pięć litrów zbiornik, a mój ma trzydzieści litrów. U mnie się sprawdza, bardzo dobrze pracuje, polecam jak najbardziej.
Poniżej mamy jeszcze o mniejszej mocy tysiąc trzysta watów, pojemność dziewiętnaście i osiem litra. Nie każdy potrzebuje taki duży odkurzacz, czasem wygodniejszy w użytkowaniu jest po prostu mniejszy. To są odkurzacze na mokro i na sucho. Ten za sto sześćdziesiąt osiem złotych posiada przewód cztery metry, długość węża ssącego dwa metry i bogaty zestaw akcesoriów. Ten ma dłuższy o pół metra przewód ssący. Dobra, zobaczmy na kolejną stronę. Strona dwadzieścia cztery, za sto sześćdziesiąt osiem złotych mamy szlifierkę taśmową dziewięćset watów. Są dwa rodzaje tych szlifierek, jest słabsza, a ta ma dziewięćset watów, to już jest sporo mocy. Uchwyt tutaj regulowany w różnych pozycjach i bardzo dobrze ta szlifierka się sprawdza, chociaż tutaj jest problem z regulacją tej taśmy, że tam ona czasem się zrywa albo spada. Akurat w mojej szlifierce takie coś nie występuje. Taśmy szlifierskie siedemdziesiąt pięć razy pięćset trzydzieści trzy milimetry, prędkość taśmy od dwieście czterdzieści do czterystu metrów na minutę. W zestawie mamy pojemnik na pył, złącza do zewnętrznego układu odsysania, dwa ściski, czyli możemy sobie ją obrócić i przypiąć do stołu. No i oczywiście jest idealna do drewna, tworzywa sztucznego, metalu, masy szpachlowej oraz lakierowanych powierzchni. A po prawej stronie mamy bardzo ciekawe narzędzie. Jest to szlifierka do ścian i sufitów. Posiada siedemset dziesięć watów mocy, trzysta siedem złotych, a normalnie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dobra cena. No żyrafa dobra rzecz. Oczywiście jak jest posłuszna.
Dawaj mała, dawaj. W końcu jesteś żyrafa.
I robi swoją robotę tak jak trzeba, a nie obija się. Prędkość obrotowa na biegu jałowym od osiemset do tysiąc osiemset obrotów na minutę. Średnica tarczy dwieście dwadzieścia pięć milimetrów. Kąt pochylenia głowicy szlifującej sto dwadzieścia stopni w przód, w tył, sześćdziesiąt stopni w lewo, w prawo. Rozsuwany trzonek teleskopowy od stu czterdziestu trzech do stu siedemdziesięciu centymetrów. No jeżeli chodzi o tą żyrafę, to powiem Wam, że no nie wiem, jak ona się sprawdza. Jeżeli możecie, to napiszcie w komentarzu pod filmem, czy to jest dobre narzędzie,
Świr.
czy się nie psuje, czy jak. Ta, co ja mam, to jest elegancka, posłuszna, dobrze działa.
Lizaj ścianę.
Taką żyrafę to ja rozumiem.
Czasem udaje kunolisa.
Nie no, w końcu jesteś żyrafa czy kunolis?
No dobra, koniec żartów. Przejdźmy do kolejnej strony.
Ty świrze, puknij się w głowę.
Strona dwadzieścia sześć. Akcesoria hydrauliczne. Różne obcinaki, giętarki, klucz do gięcia rur, obcinak do rur miedzianych, obcinak do rur P V C, zestaw do kielichowania rur za dwadzieścia sześć złotych. Również zestaw trzech kluczy hydraulicznych lub klucz do rur narożnych pięćdziesiąt trzy złote. Spirala do czyszczenia rur za dziewiętnaście złotych. A na stronie dwudziestej siódmej mamy akumulatorowy klucz udarowy na akumulator dwadzieścia V. On posiada akumulator w zestawie i ładowarkę. trzysta siedem złotych, też obniżka o dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czyli mi się wydaje, że to jest bardzo dobra cena. U mnie bardzo długo już działa, co w sezon wymieniam sobie opony, koła i znakomicie po prostu się sprawdza. Jeżeli wszystko jest dobrze dokręcone prawidłowo, to po prostu te czterysta niutonometrów, które tutaj są maksymalne, one wystarczają do odkręcenia po prostu kół w samochodzie, jeżeli są dobrze dokręcone prawidłowo. Także polecam. Wszystko robię na tych nasadkach chromowo-wanadowych. Wiadomo, że lepsze są udarowe chromowo-molibdenowe, ale na razie sprawdza się dobrze. I nie tylko do odkręcania kół, tylko można po prostu odkręcać sobie różne śruby, wkręty, wkręty śrubowe na przykład i super daje radę. Mówimy tutaj oczywiście o takim zastosowaniu amatorskim, bo jeżeli chcemy coś więcej zrobić, to polecam ten klucz Parkside Performance, który jest również u mnie na kanale. Dobra, zobaczmy na następną stronę. Na stronie dwudziestej ósmej mamy już takie narzędzia pneumatyczne. Tutaj mamy pistolet lakierniczy, przewód wąż do sprężonego powietrza dziesięć metrów za trzydzieści osiem złotych, pistolet do farb na sprężone powietrze za pięćdziesiąt trzy złote, taki manometr, takie dysze stożkowe, czyli do różnych naszych zabawek dostosowane, ale interesuje nas to, żebyśmy mogli napompować koło samochodowe.
Czyli zostajemy przy barach, których będziemy używać. Tutaj nam się zmniejsza ciśnienie w kompresorze. No, przekroczyliśmy, mamy trzy czterdzieści dziewięć bara, tu mamy dodatkowy przycisk. No i około dwa i pół bara. Narzędzie do zdmuchiwania, a tutaj mamy również manometr taki klasyczny. No i tak wygląda ten manometr klasyczny. No i całkiem dobrze wykonany. Tutaj jest to aluminiowe, lekkie. No a po prawej stronie jeszcze na stronie dwudziestej dziewiątej mamy kosiarkę spalinową, sto trzydzieści dwa centymetry sześcienne pojemność silnika za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, obniżka aż o trzydzieści jeden procent. Czyli bardzo duża obniżka. Też nie wiem, czy to dobrze działa, jak to działa. Jeżeli ktoś może, to niech napisze w komentarzu pod filmem, jeżeli ktoś posiada, czy warto kupić taką kosiarkę. Także dziękuję Wam za uwagę, bo już chyba nie ma nic więcej. Bo moja żyrafa się spieszy do lizania ściany. Siemka, cześć.